Cześć, w następne 30 sekund pokażę Ci trzy kluczowe elementy, które może oferować Twój produkt lub usługa, dlatego słuchaj uważnie. Pierwszy to cena. Jak będziesz oferował produkt w rozsądnej cenie, to przyciągniesz potencjalnych nowych klientów i zatrzymasz tych, co masz teraz. Drugi to szybkość. W dzisiejszym świecie, w którym wszystko dzieje się szybko, klienci chcą natychmiastowych rezultatów. I zapamiętaj to, jeśli chcesz mieć zadowolonych klientów. Trzeci to jakość. Po prostu dobrej jakości produkty budują zaufanie klienta, a taki klient chętnie poleci Cię dalej lub zostawi pozytywną opinię, co zaprowadzi Cię do większej sprzedaży. Skupiając się na tych trzech kluczowych elementach, Twoja firma może zyskać przewagę nad konkurencją, ale jest jeden haczyk, o którym Ci jeszcze nie powiedziałem. Prawda jest taka, że firmy mogą mieć jedynie dwa z tych trzech elementów. Dlaczego? Bo wysoka jakość i szybkość nigdy nie będą tanie, szybkość i niska cena nie przyniosą jakości, a niska cena i jakość wymagają czasu. Dlatego zastanów się, które dwa elementy są najważniejsze dla Twoich klientów. A jeśli chcesz odkryć więcej strategii, które pomogą Ci rozwinąć Twój biznes, zaobserwuj ten profil, aby nie przegapić kolejnych filmów.